Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, witajcie moi drodzy w Total War Warhammer dwa, słuchajcie, wróciłem, tak, słuchajcie, wróciłem po e, jakimś tam czasie mojej nieobecności, e, troszkę dłuższym czasie e, mojej nieobecności, słuchajcie, wróciłem, wróciłem do nagrań. E, bardzo się cieszę z tego powodu, e, ponieważ, słuchajcie, bardzo <laughs> lubię to oczywiście robić. E, dobrze, słuchajcie, dobrze, słuchajcie, jak tutaj nasze elfy wysokiego rodu, słuchajcie, ostatnio były tutaj małe problemy z yy, mrocznymi elfami, ponieważ mroczne elfy dobrały się do miecza Khane'a. Tu jest miecz Khane'a. Yy, któryś z ich bohaterów teraz go ma. Nie, nie wiem do końca kto. I nie do końca mi się to podoba.
This will fail. No.
Co ty tu masz? Obsydianowe ostrze. Chodzi o to, że ten miecz Khane'a, on tak bardzo rozwala morale oddziałów, że to jest po prostu jakiś koszmar, nie?
My visions predict fate. You waste my time. Your words are nothing.
O, tu jest miecz Khane'a. Jak ona się kurde nazywa? Morati, Morati ma kuźwa ten miecz. I to jest dosyć duży problem.
Champion of the Ever Queen.
Tutaj, słuchajcie, jest nasza armia, która będzie próbowała tutaj atakować za jakiś czas. Gdzieś tutaj też była nasza druga armia.
How can I assist?
O, właśnie tutaj jest. I ona też powinna uderzyć na naszych wrogów za jakiś czas. Zobaczymy, zobaczymy co to da. Któż tu ma jeszcze tutaj coś do działania?
Made this one.
Tutaj, słuchajcie, zmniejszamy sobie spaczenie chaosem w tym obszarze, więc na razie ta pani tutaj nam zostanie. Kończmy, kończmy turę, lećmy dalej, zobaczmy, cóż tu się będzie działo. Słuchajcie, tutaj już tworzymy trzecią naszą armię. Oczywiście o ile finanse na to pozwolą, bo finanse są tutaj bardzo, bardzo yy, kluczowym elementem. No zobaczymy, zobaczymy, yy, co nam to tutaj przyniesie. Chciałbym jeszcze dokończyć te wszystkie konfederacje nasze, które mamy do ogarnięcia, bo tego trochę jest. Chciałem się po prostu dogadać, tak żeby tutaj wszystkie elfy wysokiego rodu sobie zjednoczyć.
The winds are mine.
Okej, na szczęście porażka działania wrogiego bohatera na naszych jednostkach.
Champion of the Ever Queen.
Misja zakończona porażką, zwerbuj lorda. No ja mam na razie mam dosyć lordów. Jakoś tam nie mam, nie czuję dużej potrzeby, żeby w to inwestować.
It shall be done.
Hmm. No i pytanie, co zrobić teraz, nie?
You presume to command.
Ona tutaj chyba zaczyna... Tak, ona tutaj rekrutuje wojska. Pytanie, co zrobić? Ja bym uderzył jedną armią, a zaraz później uderzyłbym drugą armią w nich.
Lethal blade given I go.
Wydaje się to być dosyć sensownym rozwiązaniem. Dobra, ten nasz kolega tutaj przybył. Zobaczę sobie naszą dyplomację.
Asur Princess, welcome.
Bo ja bym tutaj wam chciał...
What would you have the Asur do?
Mhm. Znaczy tutaj nic, nic nie zrobię.
Guardian of the Phoenix. I bid you welcome, traveler.
Cóż my tu możemy?
What would you wish?
Konfederacja.
Unwise.
Odrzucone, dobra.
At your service.
Yy, Kaledor.
I bid you welcome in the name of the king.
I cannot do this.
Niestety nic z tego.
When Loic dances, so shall I.
Tu też są mroczne elfy.
Come in peace.
Znaczy mroczne elfy wysokiego roku, rodu.
Perhaps you may even leave.
Alarielle the... We have much to discuss. Come.
Oni nie chcą.
Duty! Be sure you do not waste my time.
No ale myślę, że z czasem oni się wszyscy tutaj skuszą na to, nie? Zobaczymy. Zobaczymy, co nam to wszystko przyniesie.
What do you require?
Co my tu mamy? Miecz Keina wpadł w ręce wroga. Pokonaj obecnego posiadacza broni. Okej. Dobra, tutaj nasza koleżanka ma awansik, co jest bardzo fajne. Oczyszczanie spaczenia, proszę bardzo, sobie zwiększmy. Specjalnie dla pani, to się może przydać.
Awaiting orders.
No to pani tutaj zostaje, nie? Bo my tu mamy spaczonko, tutaj jest małe spaczonko. Dobra, tu jest wszystko ok. Tutaj spaczenia żeśmy się pozbyli. E, tutaj możemy zbudować budynek. Pytanie tylko, który. Bo tak... Yy, wpływy z handlu zwiększone. No, no, no. Może najpierw, zanim zacznę to robić, gospodarstwo, dobra, mniejsza z tym gospodarstwem. Wlotern. Wlotern... Yy, hmm. To czekajcie, co ja bym tutaj chciał? No ja na pewno chciałbym tutaj mieć leże smoka. To na bank. I to jest następna rzecz, którą będę tutaj budował. Będę chciał mieć tutaj Straż Feniksa. To też są bardzo dobre jednostki. Ok. Gwiezdny smok. Słoneczny. Księżycowy smok. Ok. Ten księżycowy jest chyba lepszy? A, zależy pod jakim względem. Słoneczny jest, jest szybszy. Ale chyba księżycowy jest lepszy. Jest też droższy oczywiście. Oddech słonecznego smoka. Zionięcie księżycowego smoka. Dobra. Okej, ale na pewno to będziemy chcieli sobie ogarnąć. W każdym bądź razie szlachcic. Ja bym to sobie zrobił, bo to mi może zdecydowanie zwiększyć wpływy. Tylko pytanie, czy ja to chcę robić tutaj? Bo w gruncie rzeczy ja tego nie muszę tutaj robić, co nie? No zobaczcie, to jest na trzecim poziomie, więc w sumie mogę to postawić sobie gdziekolwiek. Dobra, no to luz. No to luz, tam potem później zostawimy nieco ważniejsze rzeczy. Spoko. Dobra. Któż tu?
The winds call.
Dobra, ty zostajesz na miejscu. Dobra, kończmy turę. Trzeba się będzie... Aha, zapomniałem nimi jechać tutaj. Fuck. Zapomniałem.
Hmm. Muszę uderzyć. Muszę na nich uderzyć najpierw jedną armią, potem drugą armią. Będzie to kosztowne, ale chyba nie mam innego wyjścia. No nie mam, nie mam innego wyjścia. Przynajmniej ja go nie widzę.
Corruption makes them weak.
Dobra, o kurde, sukces, coś ty mi tu zrobił? A tak na jednostki?
Can I offer assistance?
Mhm, uszkodził mi jednostki, skurczybyk. A jak ja bym tak uderzył na nią?
To victory!
Nieznaczna porażka. Ale plan jest taki. Szybkie uderzenie na tą pipę, zabicie ją w miarę możliwości i potem rozwalenie całej tej armii. Nawet jeśli uda mi się ją pokonać i zabrać jej, znaczy inaczej, pokonać ją yy, i przegrać później z tą całą armią, to i tak to będzie całkiem niezłe, nie, niezłe osiągnięcie moim zdaniem. Dobra, stoczmy tą bitwę, zobaczymy. Dobrze, moi drodzy. Ona jest tutaj.
Servant of light!
Wy w pierwszej linii.
Without fail!
Wy też. Teraz tak, reszta towarzystwa.
Lothern Seaguard! For duty!
Wymieszajmy sobie te jednostki.
Acknowledged! Archers! We will obey!
Zobaczmy tylko sobie ukształtowanie terenu.
As you say!
Ustawmy się tu. Zero uciekania.
Archers!
Dobra. Zaczynajmy. Dobra, brać się za nią.
By Asuryan!
Za nią. Trzeba ją ubić, zanim dojdzie ta armia tutaj.
Ja wiem, że ona tutaj robi straszne rzeczy tym mieczem. Ale ubicie jej jest kluczowe.
Orders understood.
Dobra, jednostki muszą się cofnąć.
Draw back!
To jest walka bohaterów. Ona już pada powoli.
It will be done. Asur, advance!
Uno momento. Dobra, odpuścić tamto. Skupić się tu. Tak jest. No, tutaj to jakieś tam wsparcie dostała. Tej jazdy swojej.
Champion of Alarion. Order must be maintained! The king! Die, weakling! Die, Asur!
Ona regeneruje sobie życie.
For Lothern! Heir of Anarion. Noble born!
Dobra.
Defender of Ulthuan.
Pokonana pipa.
Heir of Anarion.
I wy tu.
Striking forth.
Tak jest, wystrzelać ich tam.
Heir of Aenarion!
Dobra.
Brave and true! Battle call!
Kurde.
Weaklings! Our allies flee! Heir of Aenarion!
Nie wygląda to dobrze.
Pull back! Prepare for impact! Sunfang lusts for battle!
Draw back!
Northern Seaguard!
It shall... Asso, withdraw!
Dobra, odwrót.
Orders received.
W gruncie rzeczy armia wykonała swoje zadanie.
As you say.
Załatwiliśmy Morati.
Pull back! Archers! Let us withdraw! For duty! Understood!
As you say! Northern Seaguard!
Noble!
Our cause has failed! Pull back! All hope is lost!
Dobrze, okej.
There is no hope!
Zakończyć bitwę. Dobra.
A bitter defeat.
Dobra.
How can I assist you? Moving off.
I refuse this insolence.
Jak ona żyje?
Misguided.
Przecież ona...
I will not.
Lord of the Phoenix Court. Making my way. Futile.
Kurde, no. Nie podoba mi się to.
Bloodlust will destroy the Druchii. To war! This is not princely.
I do not fear the Druchii.
Ja muszę się cofnąć aż tu, żeby móc zacząć rekrutować wojska.
A brief interlude.
To tu ma. Arcymak. Ale czekajcie, czekajcie, czekajcie. Który? Kto? A, ta. Nasz lord. Okej, spoko. Eee, co ty tu masz? Przychody z grabienia, ład publiczny. Koszty werbunku sobie obniż.
The Druchii are feeble.
Dobra. Dobra, poczekamy tutaj na razie. O. To możemy rozbudować. No bez, okej. Dobra, spróbujmy jeszcze zobaczyć tutaj.
At your service. You may approach and make your request. Of course.
Dobra, mamy sojusz militarny.
Protector of I have heard tales of your kind. Misguided.
No i będę męczył teraz co turę z tym, nie?
You need me?
Bo jak jest taka możliwość, to trzeba z niej korzystać.
Our great king welcomes you. What do you wish to discuss?
O, mamy to, moi drodzy! Eee, Caledor się do nas przyłączył, proszę bardzo.
Bloodlust will destroy.
Tak jest, Confeder- Confederation. Dobra, co my tu mamy?
The Asa are ageless.
W związku z tym to niszczymy. To zostawmy. Magowie. No, takie coś, takie coś. Myślę, że tutaj można ważniejsze rzeczy postawić niż to. Dobra. O. Księżycowy odłamek.
Lord of the Phoenix Court.
I tu są jakieś siły. Wojownicy cienia. No ciekawe, ciekawe. Mistrz zasadzek, skradanie. Dobry zasięg. Hmm. W sensie, że jest... Aha, jakąś amunicję mają. Dobra, okej.
I hear the Kadaif.
Ty zostajesz. Ty dostajesz. Advance Itilmaru, Wielkiego Oreła.
I live to fight on.
Dobra, weźmy sobie... Aha, okej.
I have failed you.
A, on ma wielkiego oreła, dobra. Oreło, oreło.
Sacrifices must be made.
Dobra, co my tu możemy? Okej. Musimy wydać tutaj... Edykt to się na zarządzenie, no, czyli edykt. Co my tu chcemy? Koszt budowy. Wpływy z handlu. Zwiększone, proszę bardzo. Dobra, lećmy dalej. No i zobaczymy.
Greetings. The Phoenix Court will hear your words.
Czegoż wy chcecie? Mhm, umowa handlowa, okej. Handel zawsze jest dobry. Wy mnie tu zaatakowaliście, ja się cofnę.
Retreat!
To jest garnizon, ja nie chcę walczyć z tym garnizonem. Najchętniej to bym ich tak, wiecie, pobił w nieco inny sposób. Ta bitwa była niepotrzebna kompletnie. Źle to rozegrałem, ale trudno, przynajmniej mamy konfederację. To oznacza, że teraz będziemy tylko rosnąć w siłę. Dobra, tutaj te wpływy nasze. tysiąc pięćset. Do budynków obronnych. No trudno, hajsy muszą się zgadzać. Dobra, niech będzie.
Can I offer assistance? Shield against the darkness.
No, będzie musiał cofnąć.
I never tire.
Przydałby się taki przycisk, żeby on jechał sobie dalej, nie? W sumie nawet nie, nie, nie wiem, czy taki przycisk jest.
Setting forth. How can I assist you? Journey.
Zostawimy sobie tutaj.
Setting camp.
Dajmy sobie tu obóz. Budowa ukończona, bardzo ładnie. Chwała wam za to.
Mm, dobra. I co, musimy czekać na rozwój. Za ile będzie? Jedna tura. Nie. Nadwyżki, dwie tury. Dwie tury. No dobra, jak dwie tury, to dwie tury.
I hear the Widowmaker.
Dobra. O, tutaj to by można było zbudować. To jest ważniejsze. A tutaj... A tu by można było na przykład to sobie rąbnąć. A co? Okej, doświadczenie jednostek, dobra. No dobrze. Ta nie podoba mi się sytuacja tu, że oni tutaj coś mają.
Ulthuan Prince.
Ja ogólnie myślę sobie,
Marching out.
żeby was stąd wziąć.
Moving out. Across the waves.
Bo tutaj za niedługo i tak zrobi się nie za ciekawie chyba. Mimo że te tereny są przyjazne dla nas, jeśli chodzi o ich klimat, to no nie są... No ciężko coś tam czuję. Na razie wiecie, no mamy problemy tutaj, tak? To trzeba zająć. To dziadostwo trzeba zająć, tak żeby sobie podporządkować cały ten ładny okrąg wokół wiru.
Alarielle, the faithful servant of Ulthuan.
Co ja tu mogę z wami? Sojusz militarny? Na razie nie.
What bring?
When Loic dances, you summon the Shadow King.
Tutaj też nic.
Do you...
Can I offer assist? Welcome. What would you have the Asur do?
Dobra, chyba tutaj na razie nie będę mógł.
Speak. I have heard tales of your kind.
Musi minąć jakiś czas od tej konfederacji naszej. Dobra, lećmy dalej. A, ta koleżanka tutaj stoi, dobra. Luz, moi drodzy, luz. Czekamy dalej. Cóż się tutaj nam ciekawego wydarzy. No, tak więc myślę sobie, że teraz będziemy mieli wystarczająco dużo hajsu, aby rozbudować sobie kolejną naszą armię. I będziemy mogli ruszyć na północ. Dobra, co my tu mamy? Wpływy. Plus dziesięć, dyscyplina. Nie. Dobra, dajmy to.
I am the true king. Lethal grace given form. Alarielle's champion.
Wielki Oreł. Dobra.
Tyrion, heir of Aenarion.
Okej, tutaj niech się nam uzupełniają.
I serve the king.
Do not order me.
You waste my time.
No oni tu mają spory garnizon. To nie będzie takie proste, żeby ich złamać. Zobaczmy tylko sobie. Kult rozkoszy. Czy wy macie tylko to? Tu na północy jeszcze chyba coś mają. Nie, to nie jest kult rozkoszy. Nagerond, okej. Tu jest coś z kultu rozkoszy. I tu też. A więc moglibyśmy na przykład drugą naszą armię wysłać tu. Po to, żeby to podbić po prostu sobie. Tutaj tę ziemię. I klimat jest sprzyjający. A więc kurde, trzeba to przemyśleć, ten pomysł.
You need me? Going ashore. Your command?
Płyń tutaj.
Can I offer assistance? Lord of Ulthuan.
Dobra, co my tu możemy? Srebrne hełmy z tarczami.
Orders? Going forth.
Osobiście radziłbym ci tutaj podjechać.
At your service.
Master of high magic.
Tu.
Hoeth sees all. Scholar supreme.
Dobra. No i tu jest znacznie więcej ciekawych rzeczy do werbunku.
There are secrets here.
O. To można rozbudować.
High Elven Archmage.
Na razie nie mam hajsu, no.
Na razie musimy tutaj też rozbudować nasze...
Servant of the king.
Odbudować nasze straty.
Highborn.
Po tym niepotrzebnym ataku na nich. Nic no, zobaczymy.
By the White Tower.
Dobra, czekasz. Okej. Słuchajcie, moi drodzy, tutaj będziemy kończyć na dzisiaj. Też w sumie, czekajcie, bo tu jest jak? Aha, jeszcze jest sześć procent spaczenia. Dobrze, słuchajcie. Dobrze, słuchajcie, myślę sobie, że tutaj to sobie zakończymy na dzisiaj. Mam nadzieję, że się wam podobało. Dziękuję wam za wszystkie wasze komentarze, oceny oraz subskrypcje. Dzięki, że jesteście. No i trzymajcie się. Hej i do następnego. Na razie.